Szybko tylko spakuję ten strój kąpielowy. I tylko jeszcze zadzwonię do Delilah. Muszę wybrać numer. No i już. Dobra, to teraz chyba spakuję sweter. I do walizki. I o, ten mój, ojej, mój sweter. I jeszcze tylko gdzieś tutaj upchnę ten mój magazyn LOLville. No niechże to Delilah odbierze. A, ale póki nie odbiera, to ja szybciutko pójdę do łazienki po moje rzeczy. Dobra, potrzebuję moje perfumy, mój make-up i chyba wezmę oba te grzebienie. Tak, to wszystko. Trochę to jeszcze tutaj ucisnę. No i teraz reszta rzeczy. Grzebyczki, paleta do makijażu, perfumy. No i to chyba wszystko. Halo, Starlette? Halo? O, Delilah odebrała. Super, Delilah, słuchaj, przyjdziesz do mnie dzisiaj? Pewnie, a kiedy wam pasuje? No, możesz przyjść nawet od razu. Okej, to zaraz będę. Szybko dziewczyny, szybko dziewczyny, Delilah zaraz przychodzi. No dalej, dalej. Panda Babe, włączaj te bajki. Nie, Barbie są fajne. A zresztą nieważne, po co ja się w to w ogóle mieszam. O, Delilah już jest. Hej, Delilah, wchodź śmiało. No dobra, dzięki. Strasznie cię przepraszam za moją młodszą siostrę, tylko Barbie jej w głowie. Nie, spokojnie, uwielbiam Barbie. A no właśnie, Delilah, skąd ty masz tą czatową spódnicę? Sama ją zrobiłam. Serio? Mhm. Słuchaj, mam problemy ze spakowaniem się. Pomożesz mi? Pewnie, uwielbiam się pakować. To chodźmy. No dobra, Delilah, ta torebka, czy może ta torebka? Jak dla mnie ta pierwsza wymiata. Okej. Chociaż wiesz co, Delilah? Tak kocham torebki, że chyba wezmę obie. No to bierz, bierz.
Chociaż nie mogę, bo Kasia mnie znowu skrzyczy. Ajajaj. No to wezmę o tą torebkę. O tą, no bo jest, no wiesz, bardziej w moim stylu. Okej. No dobrze, no to tą odłożę na bok. Widzę, że masz laptopa tutaj. Tak, może coś pooglądamy? Pewnie. Super. A co? Wiem, że wcześniej mówiłam, że to dziecinne, ale może obejrzyjmy Barbie. Tak, pewnie, uwielbiam Barbie. Dobra, to tylko jeszcze, bo jesteś tam bliżej, spakujesz mi proszę portki? Pewnie. Jedne porteczki. A co z okularami? Też jakieś musisz wybrać. Chcę te okulary? A może jednak te? Ajajaj, decyzje. Ale torebkę wzięłam jedną, ale Kasia nie mówiła nic o okularach, więc wezmę obie pary. I jeszcze tylko okularki. Ojej. Okularki i te drugie, co mi wypadły. Ach. No i już. Ej, dziewczyno, a ty masz ręcznik? Ręcznik, no tak. Mamy same białe. Chciałabym je trochę ozdobić. No to ozdóbmy. Serio? No pewnie. Cześć, z tej strony Arbuzek. Dzisiaj zrobimy sobie DIY tie-dye ręczniczki. I tak, ja zacznę od tego, że zrobię sobie jakby wytnę z jakiegoś białego oczywiście materiału jakiś, no nie wiem, taki duży jaki chcemy ręcznik. I potem jak tutaj zacznę tak zwijać. I tak, jeśli teraz nie macie gumki recepturki, to nic nie szkodzi. Będziecie mogli użyć tego czegoś, co się chyba agrafka nazywało. Nie wiem, jeśli pamiętacie, to piszcie w komentarzach. No dobra, teraz tak. Ojej, poczekajcie chwilę, muszę to szczepić. No dobra, co tutaj sobie teraz już szczepiłam, tylko uważajcie z igłami, zawsze poproście o pomoc kogoś dorosłego. No dobrze, czyli teraz możemy sobie zrobić jaki chcemy właściwie kolor. No ja chcę raczej czarno-biały, a ja tęczowy. I co tu teraz zrobić? No my nie wiemy. A ja chyba mam pomysł.
Zrobimy w kolorach różowych, no bo wiecie, powiedzmy, że teraz wszyscy lubią Barbie. I tak, Barbie to, no nie, rozszczepiło mi się to. W Barbie może być tak, no przede wszystkim różowy kolor, ale nie musi być to tylko różowy, może być na przykład czarny, biały. No więc myślę, że Delilah i Starlette się dogadają, jak zrobimy im taki ręczniczek. A więc tak, użyjcie zwykłych, najzwyklejszych mazaków, jakich tylko macie. No to się i tak później, no jakby to nie powinno się zmyć, chyba że pod wodą. No dobra, to ja sobie tutaj zacznę od takiego różowego w ogóle. To powinien być taki kolor, nie? A zaraz zobaczycie, jaki jest na białym. Trochę ciemny, a powinien być taki. No ale nieważne. Ja tutaj po prostu tą grubszą częścią, wtedy to się bardziej tak jakby zleje ze sobą. Zaczynam to kolorować i obiecałam Starlette, nie Stelli, że zrobię trochę czarnego i białego. Tu biały już gotowy będzie, ale trochę czarnego gdzieniegdzie tu pododaję. No dobra. To jest tak prawdziwe tie-dye, tylko no dla lalek i jest dużo mniejsze. No dobra, teraz dodamy jasny róż. Przynajmniej taki powinien być, a nie będzie. Mówię wam. Znaczy to jest jakby, to jest kolor, w jakim ten mazak powinien być. Coś im się chyba pomyliło. Dobra, jeszcze tutaj koloruję to. Wszędzie się to postaram pokolorować. Oczywiście będzie jeszcze i tak białych miejsc dużo. I teraz użyję takiego różowego markera. I tutaj trochę pokoloruję. On jest w takim burakowym kolorze. O, w kolorze bardziej jak sok z buraków. No i jeszcze może tutaj pododaję troszeczkę czarnego. I już, to nie musi ani schnąć, ani nic, więc czy jesteście gotowi na to, jak ten ręcznik mi wyszedł? Dobra. 3, 2, 1, teraz. O matko. Ja to myślałam, że będzie trochę więcej tych kolorów. Nie, wiecie co, ja to zwinę jeszcze raz. Po prostu więcej tych kolorów tutaj dam. Bo to trochę słabo wyszło.
Tym razem robię to tą cieńszą stroną, chociaż nie, jednak chyba zrobię sobie, ojej, tą grubszą. Trochę to może, szczerze mówiąc, potrwać. I tak w sumie to dodam też tutaj trochę fioletowego. Oj, chyba słaby marker. Ten lepszy. No, ten o wiele, wiele lepszy. Jeszcze tutaj trochę. Dużo plamek robimy. No i tada! Może nie jest jakiś idealny, no ale jest lepszy niż jak był na początku na pewno. I tak, chyba następnym razem jak będę to robić, to założę jakieś rękawiczki czy coś takie, wiecie, plastikowe, jak nieraz są takie jednorazowe, no chyba wiecie, o co mi chodzi. Bo moje paluszki całe czarno-różowe. Ale ten ręcznik jest czadowy, ale może Delilah ma rację. Trochę, no niby fajny, ale potrzebujemy tęczowego ręcznika i to już. Okej, to tylko wytnę. Tada! Mamy już materiał na raz, dwa, trzy ręczniczki. Trochę większe, ale to chyba dobrze, bo to jest dość mały ręczniczek. No ale dobra, teraz użyję innej techniki. Narysuję sobie tutaj coś, tylko zegnę to najpierw na pół. Narysuję coś tu sobie, na przykład, nie wiem, narysuję sobie powiedzmy serduszko. O, chyba nawet nieźle wyszło. Dobra, to się jeszcze po drugiej stronie tutaj może zrobi. Tak, przebiło się, więc będzie mi łatwiej zrobić. Chyba będzie ok nawet. I teraz to serduszko, tak. To za to serduszko jakby tutaj, według linii tego serduszka, będę zginać materiał i potem tą igłą, no lepiej gumką recepturką, ale ja swoją ostatnią zgubiłam. Ech, ojej. Aj. To ten. To lepiej gumką recepturką, a jak z igłą to uważajcie. No i dobra, i teraz po prostu tutaj zacznę to kolorować. Może po drugiej stronie. Tak, bardziej wygięty materiał jest. Dobra, i ja sobie chyba zacznę od różowego. Chociaż nie, czekajcie, bo to był ten dobry róż. Tak, żeby się nie pomylić.
I oczywiście powtórzcie te rzeczy po drugiej stronie też. Teraz fiolet, niebieski, zielony. No i tak, wyszło mi to tak, a moja podkładka wygląda tak. Nie najlepiej. Dobra, to teraz szybciutko, szybciutko. Musimy przecież zobaczyć, jak mi to wyszło. Wow, ale fajnie! Szkoda, że tutaj na tym serduszku też się pofarbowało niechcący, ale to wygląda czadowo. To są tylko nasze pierwsze dwa ręczniczki, jeszcze mamy dwa do zrobienia. I tutaj pomyślałam sobie o ręczniczkach takich, wiecie, najlepszych przyjaciół. I teraz tak, czarny marker. Ojej. No i chyba serduszko. No i jak widzicie, nie jest może jakiś idealny, ale chyba może być. Znalazłam moją zgubioną recepturkę. No i tylko teraz wystarczy, że wyjmiemy jakby, w sensie, ojeju, odwiążemy gumkę. Dobra, jedna strona wyszła tak, całkiem, całkiem, może trochę więcej różowego by się przydało, a druga strona wyszła tak. No, całkiem, całkiem. Dobra, ja w tym momencie chciałabym się z wami pożegnać. Pa, pa, widzimy się w następnym filmiku. Zasubskrybujcie i zalajkujcie ten filmik. Pa, pa!